12 maja 2025, czekamy na przylot gołębi. Lot z miejscowości Milicz, niecałe 300 km. Gołębi jeszcze nie ma, wypuszczone 7:30. Około 5,5 tysiąca gołębi. Lot jeszcze się nie rozpoczął, a już są emocje, jest nerwowo, jest dużo przeboi. Dlaczego? Za chwilę postaram się Wam opowiedzieć. Przygotowuję picie jak zawsze, przycieplam troszeczkę tą wodę ze względu chociażby na tą niską temperaturę, którą mamy. Temperatura aktualnie jest około 11-12 może stopni. Pogoda, jak widać, jest przepiękna, chociaż wiatr jest niekorzystny, bo wieje centralnie na góry, czyli wieje od północy i będzie na pewno spychało te gołąbki. Lecimy sami, bo lot został przełożony, nie odbył się. Wystąpiły pewne komplikacje. Wrzuciłem taką informację na internet, więc odezwali się nasi hejterzy, którzy od razu skrytykowali, że boimy się pogody, że boimy się kropli deszczu. No to nie tak, panowie, jak będziecie oglądać do końca, to się pewnie dowiecie. Na początek tą przycieploną wodę właśnie, tutaj sobie wlałem już. Możemy rozcieńczyć mum. No, na puszka to się zassało. Dobra, trochę musiałem walczyć z tą puszką, ale wreszcie się udało. To taki ukłon do producenta i sponsora, że może by to jakoś łatwiej można było otwierać, chyba że ja nie mam siły. 4, tutaj sobie sypiemy nawet i 5 mum. Tak, teraz widać, że to się bardzo ładnie rozpuszcza. Możecie tutaj sobie zobaczyć, jak to ładnie się rozpuszcza. Do tego w pojemniku jest około 3 litrów wody, więc dajemy 5, 6, 12, 24. Carni Speed. Tak. Dwie zakręteczki Beta Amin Forte. Tak, elegancko. I Rotosalu lot, myślę, nie będzie bardzo trudny. Chociaż gołębie będą musiały walczyć z tym spychającym wiatrem, więc trochę z siebie muszą dać. Napój jest gotowy. Niech sobie to tu troszeczkę postoi. O, delikatnie, łagodnie, letni spojnik. Do przylotu gołębi jest około 40 minut, więc myślę, może pół godziny, może zaskoczą, więc myślę, że w sam raz będzie taka woda do picia. Nie zapomnijcie sobie też otworzyć w lotu i podłączyć zegara, bo to przy takich nerwowych lotach często tak się kończy. Ja jeszcze czekając na te gołębie chciałem przypomnieć o naszym konkursie. Bardzo Wam dziękuję. Po jednym dniu jest 3,5 tysiąca wyświetleń. To jest znakomity wynik z lotu drugiego Wieluń. Tam umowa jest taka, że 39 komentarz, a i mamy ich po jednym dniu, w zasadzie po dwóch dniach 25, czyli jeszcze kilka brakuje. 39 komentarz otrzymuje nasz kubek firmowy, w którym pijemy kawkę, herbatkę. Za chwilę go może jeszcze zaprezentujemy, żebyście przypomnieli sobie o nim. Z każdego lotu na razie, jeżeli to się będzie sprawdzało, jeżeli będą te nasze statystyki w oglądalności rosły, to będziemy po prostu to kontynuować i wysyłać na nasz koszt kubeczek elegancki na lot z nami do picia. Wymagamy tylko potem zdjęcia z tym kubkiem, żeby wrzucić pod filmem albo pod postem zdjęcie z naszym kubkiem, jak pijecie kawę. Może jeszcze dwa słowa, dlaczego ten lot przełożony? No nie ze względu na pogodę. Takie loty mają swoje plusy, swoje minusy, no bo lecimy sami, więc tu będzie bezpośrednia rywalizacja, nie będzie ścinek. Minus taki może, że właśnie nasza kabina po prostu odmówiła posłuszeństwa, samochód ma swój wiek, turbina po prostu chyba się rozszczelniła i dawała olej, więc nie można było nią jechać, dlatego sąsiedni nasz oddział, z czego tutaj jako prezes sekcji Trzciana bardzo dziękuję oddziałowi Limanowa 2, użyczyli nam swojej kabiny, która wróciła z ich lotu i dlatego musieliśmy te gołębie przepakować do tej kabiny po prostu drugiej. I cóż, dobry lot, tajemnica odkryta, emocje już są. Myślę, że spodziewamy się szybkiego nalotu. Poprzedni lot trwał tylko konkurs 8 minut. Nasze gołębie serię zrobiły w 2 minuty. Myślę, że dzisiaj będzie podobnie, nie będzie tych ścinek, spodziewamy się dużego nalotu, chociaż ten wiatr się wzmaga i jest coraz silniejszy. Gołębie mogą też przechodzić gdzieś przez jakąś ścianę deszczu, więc też dla roczniaków może to powodować pewne komplikacje i obejścia. Przypominam o naszych koszulkach, przypominam o naszych kubeczkach, za chwilę go pokażemy. No i jeżeli macie jakieś czapeczki, jeżeli macie jakieś inne pomysły na inne gadżety, podpowiadajcie, będziemy to produkować i Wam w jakiś sposób dostarczać. A niebawem pewnie będzie można pewnie kupić sobie taką czapeczkę, kubeczek czy koszulkę. Zobaczymy, jak to pójdzie. Cieszymy się, że nasza popularność jest całkiem niezła. Lubicie oglądać nasze filmy. Sprawia Wam to przyjemność. Dziękujemy za wszystkie komentarze, za wszystkie lajki, za subskrypcje. Dziękujemy też za polecanie, za udostępnianie tych filmów. To jest dla nas szalenie ważne, że daje Wam to radość, że kibicujecie nam i obserwujecie, jak metoda Morel Team sprawdza się pierwszy rok w naszej hodowli. Pamiętajcie, pełny karmnik, bez wychowu młodych. Na razie nie było szpicy, ale pierwszy lot zaczynaliśmy z 28 miejsca do oddziału. Po drugim locie, po wygranym locie z miejscowości Wieluń awansowaliśmy na miejsce dziewiąte bodajże, w sekcji na pierwsze. No walka pewnie będzie do ostatniego lotu, jak zawsze. Pamiętacie, w tamtym roku przegraliśmy na ostatnim locie, mając olbrzymią w zasadzie przewagę. No to jest sport. I powiem tak, bo to 4Pigeons for You to jest tak trochę dla gołębi, trochę dla hodowcy. Możecie się nauczyć tylko na porażkach. Na sukcesie za wiele się nie nauczycie, więc jeżeli przychodzą porażki, nie poddawać się. Głowa do góry, będzie dobrze, wytrwałości, cierpliwości. Przy tym długim wstępie dziękuję bardzo. Czekamy na przylot gołębi. Dobry lot. Ale pięknie siadły, nie? Grupką naraz. To jeszcze dwa. No, dałeś siebie dużo. Chodź, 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 Jesteśmy po 10 minutach od przylotu pierwszego gołębia. Jest około 30, ponad 30 gołębi. Cały czas siadają grupami, więc sprawdziło się to, co przewidywałem, że gołębie przyjdą szybko. Pogoda dopisuje, dosyć chłodno, ale siadają grupkami. Było 17 gołębi, potem była dłuższa przerwa, więc widać, że też ten wiatr trochę te gołębie rozdzielił. Wynik mocno będzie wypaczony, bo spycha wiatr na południe, no ale trudno, leci się w każdych warunkach.
Widać troszkę na roczniakach znać, że troszeczkę odczuły ten lot, ale mam nadzieję, że z lotu na lot będzie coraz lepiej i pogoda będzie nam dopisywała. Najważniejsze, że ten lot się odbył, były perturbacje z tą kabiną. Fajnie, jeden lot, kolejny do przodu, następny gołąbek siada, więc no, rozciągły się troszkę na trasie, no bo to już jest prawie 300 km, więc to jest naturalne. Natomiast no, zaskoczyły gołębie, przyleciały grupką, czego chcieć więcej. Dobry lot.